Wzloty, upadki i ciągłe zmiany.
Diana zmieniła sposób postrzegania monarchii.
Od I wojny światowej po czasy współczesne.
Monarchia nie ma dziś łatwo.
Niezwykła opowieść o cenie władzy. Rodzina Królewska. Utrzymać koronę w czwartki o 21:00 na Polsat Viasat History.
Artuditu, nie powinno nas tu być. To nie jest droid, Artu. Nie masz się czym martwić, Artu. Spójrz, uśmiecha się. O!
Serial oryginalny wyłącznie w Disney Plus i nowy, w pełni elektryczny ID Buzz.
Ibesan maślan? Lekarz polecił mi go przy zapaleniu jelit.
A mnie przy zespole jelita drażliwego.
Lekarz przepisał mi Ibesan maślan na biegunkę po antybiotyku.
Dla prawidłowego funkcjonowania jelit konieczne jest ich właściwe odżywianie, na co wpływ ma m.in. odpowiedni poziom kwasu masłowego. Oraz wspomaga odbudowę flory bakteryjnej.
Ibesan maślan, bo sekret zdrowia tkwi w jelitach.
Zobacz, podstaw to pod x. I to będzie?
9. Dziadku, jak ty to wszystko pamiętasz?
Codziennie wspomaga mnie Bilomag Plus.
Bilomag Plus to połączenie składników o udowodnionym działaniu, które wspierają pamięć, sprawność umysłu oraz dostarczają energii każdego dnia.
Skończyłeś już odrabiać lekcje?
Skończyłem!
To chodź, biegniemy na basen.
Bilomag Plus. Pamięć i energia każdego dnia.
Mamo, nie mam się czym bawić.
Mam na to rozwiązanie.
Na Shopee, pi, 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 masz darmowe dostawy, zawsze na Shopee, pi, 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 pi.
Rzeczy za 1 złoty i najlepsze oferty, zawsze na Shopee, pi, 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 pi. Masz gwarancję dostawy albo zwroty pieniędzy, zawsze na Shopee, pi, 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 pi. Na Shopee, pi, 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 masz darmowe dostawy, kupuj online na Shopee.
Do 7 lipca wakacyjna wyprzedaż w Shopee. Otrzymaj zamówienie albo zwrócimy Ci pieniądze. Pobierz teraz!
Dzięki korzystnym, dopasowanym do mnie ofertom kupuję mądrze. A za wybrane zakupy online dostaję zwrot części wydatków.
Otwórz nowe konto Millennium 360 stopni, inspirowane Tobą. Bank Millennium.
Mógłbym opowiadać, jak kawa MK Cafe otwiera drzwi do świata smaku, aromatu, słodyczy, egzotycznych nut smakowych.
Ale po co opowiadać?
MK Cafe to smak, który trzeba poczuć.
Znowu wakacje, a my nadal tutaj. Jak internet? Hula od roku, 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 roku.
Wstawaj! Musimy się stąd wydostać.
Śniło mi się, że zostaliśmy do następnych wakacji.
Do następnych wakacji.
Źle by nam było? 300 giga internetu, słońce, ciepło.
Orange na kartę zbliża nas internet od wakacji do wakacji. Teraz 300 gigabajtów za darmo przez rok i 100 gigabajtów na start.
Wody?
Nie, internetu.
Orange.
Moda zaczyna się, kiedy zakładasz to, co czujesz, a nie to, co wypada. Może chcesz zaistnieć, a może wolisz zniknąć, albo szukasz siebie, kiedy podkreślasz swoją kobiecość, nawet gdy idziesz tam, gdzie nikt cię nie zobaczy. Ty decydujesz, kiedy zaczyna się moda. Dla ciebie od 10 lat. Zalando.
Stoperan? Mamo, czy ty masz stoperan?
Na 100%. Na 100%.
Stoperan działa jak ja, szybko, ale łagodnie.
Stoperan szybko leczy wakacyjną biegunkę. Stoperan. Weź na wakacje na 100%. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A do nawadniania Stoperan rekomenduje elektrolity.